Znane piosenki rockowe, szlagiery jazzowe oraz utwory między innymi z repertuaru Ryszarda Rynkowskiego można było usłyszeć podczas koncertu Studia Piosenki Belcanto.
Studio działa przy Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji. Prowadzi je Małgorzata Liszka, która, można powiedzieć, stara się pomóc w odnalezieniu muzycznej drogi młodym ludziom. Koncert, który w zeszłym tygodniu zorganizowano w sali teatralnej Moksir, pokazał, że to się udaje.
Gdzie wdowa do wdówki mówi kochana, gdzie kot w rękawiczkach czeka na mysz.
Belcanto ma kształcić solistów amatorów. Na zajęciach poznają oni między innymi tajniki emisji głosu, oddechu podczas śpiewu, interpretacji utworu czy pracy z mikrofonem. Efekty można potem oglądać, a raczej usłyszeć podczas występów na scenie.
Full speed ahead, oh you are not useless. We are just misguided ghosts.
Niektórzy uczestnicy studia piosenki już mogą się pochwalić sukcesami. Jan Szczurek dostał się do Państwowego Studium Wokalno-Aktorskiego w Gdyni, które kształci młodych aktorów teatrów muzycznych.
Now I understand what you try to say to me, and how you suffered for your sanity.
Podczas ostatniego recitalu młodzi artyści występujący na scenie zaprezentowali bardzo różnorodny repertuar. Oprócz standardów jazzowych czy utworów polskiej muzyki rozrywkowej można było usłyszeć także mocniejsze brzmienia.
I don't ever wanna feel like I did that day. Take me to the place I love. Take me all the way.
Koncert zatytułowany był to dopiero początek drogi. Pod takim samym tytułem Belcanto chce wydać swoją pierwszą płytę. Nagrania już trwają w trzebińskim studio. Na płycie znajdzie się część utworów zaprezentowanych także podczas styczniowego recitalu.
Someday my happy arms will hold you. Someday I know that moment divine.
Cóż, wypada tylko życzyć powodzenia i mieć nadzieję, że jeszcze nie raz usłyszymy śpiewających artystów z Belcanto.
Zwyczajnie ot przychodzą drzwiami, pospieszne jak dym i lotne jak cień.